Ostra rywalizacja stoczyła się w drugiej najliczniejszej klasie zawodów w Korczynie. Do Endo 2000 zgłosiło się bowiem 9 zawodników, każdy z chęcią na wygraną, którą zawodnicy podzielili się podczas obu dni ścigania. Sobota należała do debiutanta w stawce Adama Iwańskiego, który wystąpił w Renault Clio. Drugi w sobotę na mecie zameldował się wyjadacz GSMP Janusz Jania w Alfie Romeo 156. Trzecie miejsce wśród seryjnych samochodów do 2000 cm3 zgarnął Jacek Madziara, rozpoczynający swój pełny sezon startów za kierownicą dieslowskiego BMW E87 120D. Drugi dzień to zdecydowana wygrana Oleksyka, który bardzo dobrze pojechał na mokrej nawierzchni i wyprzedził o ponad sekundę Janusza Janie i o 2 sekundy równie szybkiego tego dnia Radka Ćwięczka, również w Clio.
Nowe auto enkowe tak naprawdę do rajdów, natomiast w tym roku budżetu na rajdy nie ma, więc wracam do gór, zwłaszcza że klimat w górach bardzo mi odpowiada, ludzie, atmosfera, zawodnicy, prawda, władze, no jest po prostu super, tak, więc tutaj podoba mi się i chciałbym po prostu pojechać całe góry, jeżeli oczywiście budżetu wystarczy, tak.
Najliczniejszą klasą podczas GSMP Korczyna okazała się klasa HS przez Z do 2000, gdzie pojawiło się 11 zawodników. Tu liderem okazał się Bartłomiej Głos w Renault Clio. Tuż za nim w sobotę dojechał Piotr Sztorc w Oplu Astrze, wyprzedzając Tomasza Fliśnika, który już po pierwszym dniu miał dużą ochotę na drugie miejsce.
Coś musimy zrobić, bo kolega z klasy, obecnie pierwszy dzisiaj, no poza zasięgiem. Trzeba coś zrobić, trzeba zainwestować, żeby gdzieś tą walkę nawiązać w ogóle, nie? Na razie nie ma podejścia, nie ma mowy. Próbujemy.
Niedzielna pogoda i ulewa pokrzyżowały sobotnim zwycięzcom szyki. Tylko Bartłomiej Głos pojechał równie dobrze jak w sobotę i wygrał klasę. Tu za nim do mety dotarł Damian Zygmunt w Oplu Astrze i Dariusz Armatowski w Nissanie Sunny. Bardzo ciekawie zapowiadała się walka w A do 1600. Pod nieobecność samochodów C2R2 dominację przejął Marcin Kuska w bardzo mocnym Peugeocie 106. Od początku Kuska dyktował tempo dla swojej konkurencji, ostatecznie wygrywając sobotę i niedzielę i zostając liderem A do 1600.
Pierwsze miejsce nowym samochodem, którego się jeszcze troszeczkę uczę. Myślę, że będzie coraz szybciej. Żałuję tylko, że jest nas trzech w klasie. Myślałem, że będzie tak jak w tamtym roku, co najmniej około 5-6 zawodników. No szkoda, że nie ma żadnej C2 tak naprawdę.
Drugim miejscem wymienili się Paweł Rajewicz, drugi w sobotę, z Moniką Zawodny, która okazała się lepsza w tych trudnych warunkach pogodowych podczas niedzielnej rundy.
Podczas podkarpackich rund w Korczynie nie zabrakło tak lubianych przez kibiców dzwonów, przy których zostawiamy Was z emocjami, jakie przeżywali zawodnicy. Zdecydowana większość wypadków miała miejsce w niedzielę, kiedy zawodnicy rozjeździli się po sobotnich wyścigach, a zaczęło się od Arka Siewierskiego. Następny był Michał Bąkiewicz, a dalej Adam Garbacz i Filip Gęca. A grupowych Seicento zawody zdominował Tomek Zawada, który już miesiąc temu wystartował za kierownicą swojego niebieskiego Seja w wyścigowym Pucharze Polski. Tomek wyprzedził Piotra Karniewicza zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, potwierdzając swoją wysoką formę od początku sezonu 2012.
Plan był taki, żeby dać z siebie wszystko, co jest możliwe i mieć z tego jak najwięcej radości. Plan w 100% spełniony. Udało się nawiązać walkę z Piotrkiem Karniewiczem. Troszeczkę, wydaje mi się, przespał pierwszy podjazd wyścigowy, gdzie uzyskałem ponad sekundę przewagi. Drugi podjazd wyścigowy już pojechałem troszeczkę może spokojniej, natomiast popełniłem też kilka małych błędów, które zaważyły, że drugi podjazd wyścigowy ukończyłem na drugim miejscu, ale strata była na tyle niewielka, że udało mi się z Piotrkiem wygrać, także podsumowując, pierwszy start, pierwsze pudło i najwyższy stopień od razu.
Pierwsza i druga runda GSMP Korczyna już za nami. Zobaczmy, jak zawodnicy podsumowali pierwsze zawody sezonu 2012.
Wczoraj było bardzo ciasno, dzisiaj było bardzo ciasno. Jestem szczęśliwy z wyniku. Wczoraj pierwsze miejsce, dzisiaj drugie, rekord trasy. Liczyłem, że zaczniemy dobrze sezon, wierzyłem w mechaników, wierzyłem w samochód, ale jest chyba zdecydowanie lepiej niż tak naprawdę w realiach zakładaliśmy i my, i kibice, więc jest super. Gratulacje dla Olka, pojechał świetny drugi przejazd. Ja chciałem być na pudle, a nie zburzyć samochodu.
Po wszystkich historiach, które jakoś tam mnie trapiły, jakieś tam kontuzje z biednego samochodu, także jakoś tak się należało i chłopakom z PRS-u i mi. Bardzo dziękuję, chłopaki.
Pierwsza runda to wygrana Ultralegery Black Power Tomka Mikołajczyka. Drugie miejsce przypadło Olkowi Michałowskiemu w Różowej Panterze. Trzeci na mecie pojawił się Andrzej Szepieniec w Lancerze Lizard King. Czwarty na mecie był Marcin Bełtowski, a piąty Rafał Grzesiński. Dalej Stec na szóstym, tuż za nim Kluza na siódmym. Ósme miejsce to Piotr Soja i Lotus Exige. Dziewiąty Andrzej Papamichalis, a dziesiątkę soboty zamyka Michał Sowa.
Druga runda to spore przetasowania. Pierwszy na mecie był Aleksander Michałowski w Panterze, drugi Mikołajczyk, a trzeci Bełtowski w Subaru Imprezie. Czwarte miejsce tym razem zajął Andrzej Szepieniec w Lancerze Lizard Team. Piątkę uzupełnił tym razem lepszy od Grzesińskiego Mariusz Stec. Siódmy w niedzielę był Waldek Kluza. Michał Sowa ukończył niedzielę na ósmym miejscu, a tuż za nim Piotr Soja. Dziesiątkę w niedzielę dopełnił lider Ośki Roman Baran. Zapraszamy na stronę www.wyścigigórskie.pl, gdzie znajdziecie najnowsze informacje o kierowcach oraz zawodach cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski oraz onboardy, wywiady i klipy zawodników, a także wszystko to, co związane jest z wyścigami górskimi. Zapraszamy też na kolejne rundy wyścigów górskich na Słowację, gdzie w miejscowości Jahodna w dniach 9 i 10 czerwca rozegrane zostaną trzecia i czwarta runda GSMP połączone z Pucharem Europy FIA.